Znajdujemy się w miejscu szczególnym dla historii Warszawy i całego polskiego narodu, w Mauzoleum Walki i Męczeństwa Aleja Szucha 25, w którym w czasie II wojny światowej mieścił się areszt tymczasowy Gestapo i SS. W tym miejscu są prowadzone aktualnie prace konserwatorskie. W ich trakcie dokonaliśmy wielu odkryć. Między innymi stwierdziliśmy, że podłoga, która tutaj jest, jest podłogą oryginalną, przedwojenną, a więc również i tą, po której stąpali ludzie tutaj więzieni. Ściany, które wydzieliły tą przestrzeń na cele zbiorowe, pojedyncze, tak zwane izolatki, są budowlą wtórną. Powstały prawdopodobnie w okresie października-listopada 1939 roku. Bowiem, jak się okazało w trakcie badań, ściany zostały postawione na istniejącym parkiecie, nie mają swojego posadowienia w fundamentach, a więc musiały być zbudowane przez Niemców jesienią 1939 roku. To podkreśla jeszcze bardziej autentyczność tego miejsca, pomijając fakt, że nie zostało ono zniszczone w czasie wojny, że nie zostało w żaden sposób zdewastowane, że od pierwszych lat powojennych istniało tu miejsce upamiętnienia. Te dwa odkrycia, te dwa fakty potwierdzają autentyczność tego miejsca, utwierdzają nas w przekonaniu, że stoimy na straży bardzo ważnej, cennej pamiątki narodowej, a także na straży tego, aby ta pamiątka przetrwała kolejne lata i mogła służyć następnym pokoleniom Polaków i nie tylko. Znajdujemy się w jednym z tramwajów w Mauzoleum Walki i Męczeństwa w Alei Szucha. Aktualnie tutaj w końcu ubiegłego roku były prowadzone prace konserwatorskie nad napisami zachowanymi z okresu wojny na ścianach tych cel. W trakcie tych badań odkryto nowe inskrypcje, które wzbogacają, miejmy nadzieję, wiedzę o tym miejscu, o tym, co się tutaj działo. Ponadto są dodatkową atrakcją, jeśli chodzi o to miejsce, które jest szczególne w historii Warszawy, w historii Polski. Te prace mogły być prowadzone dzięki dofinansowaniu, które uzyskaliśmy z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i Mamy nadzieję, że przeprowadzone prace konserwatorskie umożliwią zachowanie tychże napisów na kolejne lata i będą one mogły być świadectwem tego, co się tutaj działo, będą mogły być udostępniane dla wszystkich zwiedzających, którzy tutaj przychodzą.
Miejsce to zostało upamiętnione tuż po zakończeniu działań wojennych. Już w 1946 roku Rząd Jedności Narodowej podjął uchwałę o upamiętnieniu tego miejsca jako miejsca martyrologii Polaków dla przyszłych pokoleń. Najpierw to miejsce było samodzielną placówką, która podlegała kolejno pod Ministerstwo Kultury i Sztuki, a następnie podlegała pod Prezydium Rady Narodowej Miasta Stołecznego Warszawy. Z czasem to miejsce stało się oddziałem Muzeum Niepodległości. Na początku to miejsce eksponowano w stanie praktycznie nienaruszonym. Prezentowano głównie zachowane cele, cele izolacyjne. W jednej z takich cel obecnie się znajdujemy, to jest cela izolacyjna numer 6, oraz eksponowano cele zbiorowe zwane tramwajami. Natomiast z czasem powstała tutaj ekspozycja. To miejsce dla publiczności otwarto 1 września 1947 roku. Obecnie trwają w tym miejscu, już dobiegają końca prace konserwatorskie. Prace konserwatorskie zostały sfinansowane z dwóch źródeł. Pierwsze źródło to dotacja z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz od naszego organizatora, Samorządu Województwa Mazowieckiego.
Przestrzenie podziemi tego gmachu niosą ogromny ciężar wartości historycznych, które zostały właściwie wprowadzone w materię, którą kształtowano na prędce w okresie zagospodarowywania tegoż gmachu przez policję. Okupant w celu wykorzystania właściwego tych przestrzeni stworzył tutaj dodatkowe podziały, izolatki, cele, w których byli przechowywani więźniowie, którzy pozostawili pewne Pewnej niesłychanej wagi zapisy, wartości historyczne, które są jedyną pozostałością ich obecności i też świadectwem jedynym po ich egzystencji, po ich funkcjonowaniu w tych przestrzeniach. Jest to materia o ogromnym ciężarze i historycznym, i emocjonalnym, i ikonograficznym.
Znajdujemy się w celi numer 3, określanych jako cela zwana tramwajem. Takich cel było 4. Ze względu na specyficzny rodzaj tutaj ustawienia krzeseł, gdzie więźniowie siedzieli na krzesłach ustawionych, drewnianych krzesłach ustawionych wzdłuż ścian. Dlatego na tych celach szczególnie dużo jest inskrypcji, ponieważ osoby siedziały, no i mogły tutaj zostawić te informacje po sobie. Na ogół to są nazwisko, imię oraz bardzo często pojawia się data, kiedy osoba dana była tutaj więziona, przetrzymywana. Te ciemne lamperie w zasadzie doskonale służyły jako tło do zapisania tych informacji, tak jak widać.
Projekt konserwatorski realizowany jest w ramach zadania pod tytułem Prace konserwatorskie w celach z inskrypcjami w Mauzoleum Walki i Męczeństwa ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Samorządu Województwa Mazowieckiego.